Witajcie, moi dynusie, z tej strony Juraja, a dzisiaj jesteśmy w Kangurku Kao. E, dawno nie było odcineczków, zwłaszcza z Kangurka. Troszkę miałem przerwy. E, a my wiem, że Kangurek no trochę nie ma jakiegoś odzewu, ale niektórzy go oglądają. A chciałbym, żeby to była właśnie ta seria, którą bym właśnie e, skończył. Lodowa jaskinia. Dobra, wskoczyliśmy tutaj i pierwsze co to jeździmy na łyżwach. Z tego co widzę. Dobra. Naciśnij. No, o, beczka. Dobra, próba numer dwa. W ogóle co tutaj jest? A nie, to po prostu nas odbija, tak o, dobra. Dobra, pokonujemy tych z łatwością. Ojeju, napluł na nas jakimś kwasem. Jej, no trochę, troszeczkę to jest ciężkie, ale myślę, że sobie damy radę na spokojnie. Nie no, tu się nie da skoczyć ewidentnie. Kurczę, no nie mogę nawet zaryć ścianę, bo będzie to dosyć dla mnie potwornie bolesne, więc muszę uważać. Oj, i właśnie ten, ten pająk też mi trochę bije. O, właśnie. Ale dobra, dotarliśmy do końca. Przeżyliśmy. Tutaj jest serduszko, więc się chciałbym uleczyć. Mam, mam full czy jak to? Nie wiem. A, że ta beczka nie miała... A, dobra, to już rozumiem. Dobra, tutaj, tutaj są te lody. O, i są te, te, te. Ale my ich to właśnie mamy jeszcze te e, bumerangi, więc ich jeszcze ściścimy tam na luzie. O, jak widzicie, mamy tutaj nawet dwie dróżki. Tutaj to jest... Przejdziemy przez obydwie, żeby zdobyć jak najwięcej tych e, dukatów. O, jeszcze tam. O, tutaj to trzeba... O nie, i się dałem pułapkę, ale dobra, przeżyłem. Idziemy dalej. Wodospad, o, jest zapisek, mamy zapis. Więc jest gites. Muszę uważać na te spadające gówna, tu będą spadać. O nie, to tam jest ten strzelający. A, ty ja mogę strzelać w T T i... O, ej, to fajnie, dobra. Tam jest dwóch tych strzelających, dobra.
O, ale was czyszczę. O nie, ale mnie trafiłeś, byku. No dobra, weź w niego naceluj. No. O, ale tu są dzikie fajty kontra ten strzelający. Nie, ten strzelający wygrywa ze mną. Dobra. Na szczęście jako tako daliśmy radę. O, tu jest żyćko. Oni wiedzieli, co robić, dając tutaj żyćko. O nie, o nie, o nie. Dobra. Ale te są łatwi akurat. Nie są, nie mają tysiąca H P jak ci e, z...
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
No, z tymi spluwami. O!
Teraz atak ze skoku jest skuteczniejszy.
A, a okej. No nie no, coś tu jest? Dobra, nie ma, więc... O, jest tu katapulta, okej. A, to będziemy teraz strzelać. Dobra, nie ma tutaj żadnych tych. Okej, pewnie będziemy musieli w to. Ojeju, nie, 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 skakuj tam. Ojeju, nie, nie, nie. Znowu nie to. No i wszystko jasne, dobra. No dobra. Skakujemy i lecimy dalej, dobra. Tutaj musimy uważać. O, dobra, nie, tutaj... Ej, tu miał być... Eee... Panie kapitanie, jak to działa? To chyba musimy na takim totalnym speedzie, bo to idzie coraz głębiej. Dajesz. No, ojeju, ale to jest totalnie ciężkie. Dobra. Ja myślę, że to jest proste. A tutaj będziemy się trudzili bardziej niż się... Dobra, dajesz. No, przecież jeszcze mogłeś skoczyć. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie, kiedy ja to ogarnę. Chyba się udało? Chyba.
Dobra, chyba damy radę. Mamy to. Nie, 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 nie. Nie ma bata, nie dam się. No. I tyłeczkiem. Otwieramy brameczkę. Tutaj są te właśnie, zapomniałem, żeby je też. Gdzie jest zapis? Bo jak tutaj mnie... Jak ja tutaj umrę, to... O, jest zapis, dobra. Jakbym tam umarł, to bym się wkurzył. O, tu mamy lód. O, i będziemy sobie teraz jump. O nie, ty, nie, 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 nie. Dobra, ej, to, to, to jest ciekawe. To akurat jest ciekawe, dobra. Trzeba uważać. Okej. Dobra. No, nie zebrałem wszystkich dukatów, ale tutaj już normalnie sobie lecimy dalej, dalej. Idzie bardzo dobrze, moim zdaniem. O, już myślałem, że będzie po mnie. O nie, ty, czy, czy, czy my to przechodzimy znowu na nowo? O, ja cię kręcę. Ale nas gra strollowała. Dobra, i teraz idziemy na lewo. O właśnie, i tu mamy bumerangi, czyli już będziemy się fajtować. O, to jest bubr, którego będziemy ratować, dobra. Już widzę cię, cyganie, mamy cię zabić. Ojeju, nie mogę tak blisko podchodzić, a masz z tyłka. O nie, dobra, musimy go na daleko, bo jakiś szalony jest. Dobra, chodź tutaj. Uhu. Ej, stary, chcę cię uratować. Dobra, jak nie chcesz, to nie. Uhu. Dobra, mamy zapis. O, tutaj też jedziemy na tym. Wow! Dobra, ty. Ten pająk mnie wystraszył. Nie, no i mnie teraz zabił, ty. Dobra. Musisz dobrze strzelać, ziom.
No, jak to? To jest to ma auto namierzanie, nie? Ja wam mówię. To, to, to jest szalone. Obraz dech. Tam pewnie jeszcze gdzieś będą te cygany. Dobra. Przeszliśmy dalej. Zaraz go spotkamy. O, mamy zapis. Jest git. O, o, o nie, o, jeju, nie wiedziałem o tym. Tak powoli. <laughs> Nie wierzę, co ja żem zrobił. Dobra. To są skrzynki, da się je jakoś tworzyć? Nie. Dobra, lecimy dalej powoli już. Ojej, to są te lodowce. Dobra. Lecimy da- O kurde, ty, tu, tu się... Tu się też na łyżwach jeździ. Nie, tu nie chciałbym zginąć. Umieraj. O. I... Jump! No co ty robisz? Skocz. O! Graty. Dobra, mamy kolejny zapisek. A to się będzie pewnie pod nami... A nie, to jest kolejne. O, ale to się tak, to się pod nami zawala. Ty, a co, co te z pudełka robią? Ja chcę zobaczyć te pudełka, o co come on. Z nimi. A, one są takie dobre. Nieważne. Idziemy drugą drogą, zobaczymy, co tam się dzieje. Wow. Okej. Okay. E, dosyć... Dosyć to łatwe jest. Wow. Wow, wow, nie! Dobra. Nie będą mnie bili, cygany. Tu walnie, tu walnie. Okej, już chyba... Wow, dobra, to było blisko, żebym spadł. Uwaga na te zielone, kurde, grzyby, bo one mnie odpychają wciul, wciul, wciul daleko.
O, tu jeszcze... Ło! Nie, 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 nie. Wow. Okej, nie chcę spaść, jestem daleko, jestem prawie przy końcu. Wow, nie! Ale się wystrachałem. Nie? Tutaj też walnie zaraz. Okej, dobra. I mam nadzieję, że tu już nie walnie. O, macie. Was łatwo się pokonuje. Jeden bumerang wystarczy, więc... O! Także widzicie, już skończyliśmy dzisiejszy poziom. E, dosyć ciekawy. Nie, nie ciekawy, tylko w dosyć dobry sposób, bo osiemdziesiąt osiem dukatów na sto siedemnaście trójkącików na dwadzieścia i dwadzieścia trzy gwiazdeczki na dwadzieścia pięć, czyli jakichś dwóch potworków chyba nie pokonałem, bądź coś. Dobra, także co? Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, oczywiście zapraszam yy, na kolejne odcineczki. Także przypominam, że do tysiąca subskrypcji zostało dziewięćdziesiąt osiem, także e, jeżeli chcecie zobaczyć moją twarz, to lepiej klikajcie ten czerwony guzik, e, bo powoli, powoli już jest tysiąc subskrypcji, także ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.